No i tak, przechodzimy do Akademii Waka Waka. Był mecz i przerąbałem go jeden pięć. Już wam mówię, ostatnio miałem do mnie telefon i <laughs> nie ustaliłem do końca składu, zapomniałem o jednym obrońcu. Graliśmy w osłabieniu, ale ten mecz i tak byśmy przegrali, bo ta drużyna była mega, mega silna i miała sporą przewagę. Patrzcie na, na oceny zawodników. Miała szóstkowego gracza, jedynie tu w, w pomocy dwa i pół najmniej, no i bramkarz słabsza. My jeszcze słabszego bramkarza, więcej tu je półtora, tylko dwa. No ale to nic, to tylko, że nie został wypróbowany jeden u nas zawodnik, szkoda, więcej takich błędów postaramy się nie robić. Zobaczymy, co ten me-, mecz przyniósł i co nam odkrył. Uuu, mamy pomocnika, co może mieć skuteczność, y, zadowalającą i rozgrywanie. A on gra na cztery i pół na pomocy. Pomocnik, napiszemy dać go do ataku. Super. Ekstra. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś odkrycia umiejętności? Nie ma, nie ma. O, jest. Stałe fragmenty. Ups. Ups. Coś zacinało. Gdzie jest ten od stałych fragmentów? Ale mi przeleciał. A słabo z tymi stałymi fragmentami. Mamy jeszcze coś od kogoś? Roman. Dośrodkowania. On gra jako stoper albo boczny obrońca, a te dośrodkowania też ma wysoko. No nic, trzeba go dać na skrzydła. No skrzydła. Dobra, pomyliłem się, ale to są tylko notatki. To damy go na skrzydła. I tutaj jeszcze ktoś. Tu jest już Max. A on gra jako pomocnik. Dobra, no to w sumie tyle. Odświeżmy to i zobaczmy, czy to są wszystkie odkrycia. Tak, to tyle. No i tak, jesteśmy w F C Juventus Pławniowice. Wygrali, nie, był remis, kurczaki. Był remis, patrzcie, jak to wyglądało. Z posiadanie piłki miażdżyli nas. Strzelali dziewięć razy, my tylko cztery. To mieliśmy szczęście, że to tylko był remis. A jak to wyglądało w zawodnikach?
Powiem wam, atak miałem silniejszy. Pomoc on tu miał dwa i pół, trzy. Ja miałem najwyżej trzy i pół. Obrona, no nie wiem, jakoś się nie umiem moi zgrać. Bo mi się wydaje, że miałem lepszy zespół, no ale na wyjeździe też grałem. No to powiedzmy. No nie wiem. No nie wiem. A jak to było w Juventusie? W Juventusie... Nie, w Krucjacie, przepraszam. Idźmy do Krucjaty. Ładnie by było. Krucjata, mecze. I tu było trzy zero, ale graliśmy z botem. I ta przewaga była ogromna. Tak widzicie, osiem gwiazdek. Bramkarz tylko trzy i pół, sześć, osiem. No tu pomiażdżyliśmy. I tu był awans, jesteśmy na drugim miejscu ex aequo. Szukamy taty. <laughs> Tyle samo punktów, ale mamy lepszy stosunek bramkowy. A w Juventusie utrzymujemy się na czwartej pozycji. O kurczę, jeden bot się pojawił. Ktoś przestał grać. No ładnie i to z tymi, co zremisowałem. No a. Dobra, nie przejmujmy się tym, zadzwońmy do juniora. Zadzwońmy, co nam tu powie. Witam, Poławniowice. Najwyższy czas małą pogawędkę. No też tak myślę. Myślę, że znalazłem ciekawego juniora. Nazywa się Mys... jakiś Maksymilian, a Piński, ma szesnaście lat. Słaby, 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 wszystko słaby. Nie, nie dajemy mu. Nie, nie, nie. Tutaj Tomasz, Tomasz trzynaście dni temu dzwoniliśmy do niego. Tomasz ma przeciętnego. Ten piłkarz prezentuje obecnie przeciętny poziom umiejętności skuteczności. Jeśli będzie się dobrze rozwijał, to chłopak ma szansę osiągnąć przeciętny poziom umiejętności defensywy. Kurczę, przeciętny piłkarz. Nie, my co najmniej jest zadowoleni, ale jest przeciętny, to może będzie wyżej. No nie wiem, damy mu szansę, zobaczymy, jak tą skuteczność by dalej rozwinął. Jest przeciętny, może będzie zadowalający albo solidny. No zobaczymy, damy mu szansę. I idźmy jeszcze do juniorów F C Krucjacie. Ostatnio był zawodnik z pola czy z bramki? Nie, zobaczmy bramkarza. Niestety pudło. Kiepski, bo ja cię kręcę. Od razu do zwolnienia.
No i to na razie tak się prezentuje. Tu wystawiliśmy F C Krucjacie paru zawodników do sprzedaży, może być jakiś zarobek, bo obecnie krucho płacimy, że tak powiem, ogromne sumy za pensję, już prawie <laughs> pół miliona to nas zje. To nas zje. Gotówki mamy już tylko trzy miliony, bo żeśmy się e, rozpłukali, spłukali, a sprzedaliśmy trzech zawodników, tylko to groszowe zysk, zyski były tutaj jeden. E, za dwieście był kupiony, za dwieście sprzedany. Tutaj za milion sto, a za osiemset, czyli dwieście, trzysta, trzysta tysięcy zysku minus te procenty, no to troszeczkę tylko na nim zarobiliśmy. I tu też dwadzieścia tysięcy, to może dziesięć tysięcy zysku. Nie, na razie, na razie nie ma za bardzo zysku, ale zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie dalej.
I to znowu my. Jeden odcinek żem zaniedbał, bardzo Was przepraszam, ale będę się starał regularnie to zrobić. I patrzcie, przejdźmy do F C Cruciate, nie, do Juventusu i do juniorów. Tam, jak wiemy, mamy Akademię Piłkarską. I się zdziwiłem, bo myślałem, że sparring prawie nic nie daje. Nie wiem, właśnie powiedzcie mi, czy sparring daje coś w trenowaniu, ale na pewno odkrywa umiejętności. I dałem właśnie takich piłkarzy, co chciałbym zobaczyć. Na przykład pan Kamil. Dośrodkowania czwarty poziom, ale czwarty to jest, kurczę, to jest słaby. O, nie wiadomo jaką ma skuteczność, dobra. Idziemy dalej, czy kogoś tu jeszcze nawiedziło. Pan Marek, podania. O, też na razie tu szału nie ma, nie mamy nikogo zajebistego. Ale kto tam wie, kto tam wie. I ogólnie też dostajemy wciry w tej, w tej akademii, tylko coraz gwiazdkowo już coraz lepiej wychodzimy. Do środkowania. Ale nie wiemy, na którym może być. No nie wiem, dobra, nad tobą się zastanowimy. Co tu jeszcze jest? Podania. O kurde, Roman, ty jest cienki zawodnik. Wszędzie dwójki, trójki. Nie, ciebie już z góry zwolnię. Będziemy mieli miejsce wolne, bo na razie kiepsko w tej akademii tu bywa z miejscem też. No i w sumie na tyle. Pokażę wam, jak w lidze dostajemy wciry. Jesteśmy... Uuu! <laughs> Awans. E, więcej bramek mamy, dobra. <laughs> Awansowałem przegrywając mecz, dobra. My przegraliśmy, bo przegraliśmy pięć trzy. I patrzcie, jak to wygląda.
Gwiazdkowo to wygląda tak, że nadal nie mamy bramkarza. Mamy dość fajnego napastnika. A reszta kiepścizna. No, z-, jeszcze dzisiaj będziemy ustalać skład na następny mecz. Spróbujemy to, y, zredukować. W niedzielę będą kolejne telefony. Y, my czekamy jeszcze do dzisiaj, do siedemnastej, <clears throat> bo tu mamy na sprzedaż siedemnasta czterdzieści dziewięć, no to do osiemnastej będziemy wiedzieć, czy jakiś zawodnik się sprzedał. I to w sumie na tyle. Żadnej nowości nie ma. Yy. O, chciałbym chętnie, że tak powiem, ten kanał wyłączyć. Wyłączyć go. Ale tu na tym pulpicie mamy, że tak powiem, drobny burdel. Ale pokażę wam, jak ustalam mecz, e, juniorów. Mam trzy karty sobie otwarte. Idziemy do pierwszej i wchodzimy sobie w ustalanie. I mamy wszystko świeże. Wchodzimy na drugą kartę i zobaczymy stary mecz. Stary mecz i gwiazdki. I na przykład wiemy, że na pewno zostawiamy pana Kieła i Spyrek. Kieła i Spyrek. E, pan Spyrek. On ma rozgrywanie, kurczę, nie wiemy na jakie. Ja cię kręcę. Ale na razie dośrodkowania. Dobra, jak rozgrywanie to sobie poćwicz tam Spyrek. Zobaczymy, do którego dojdziesz. Ale nie, najpierw skuteczność, dobra. Najpierw skuteczność, Kieła. A pan Kieła co tam ma? Musi tę skuteczność dociągnąć, to sobie niestety tam ćwiczy. Dobra, to by było. Tu mamy jeszcze trzecią kartę, to sobie daję zawodnicy. I na przykład damy ocena napastnik. Tak jak mówiłem, sześć, Spyrek najlepsi. Yy, tu jeszcze jeden był na napastnika. O, o. On już jest, że tak powiem, przeciętny. Może być lepiej. Kurczaki, mamy ciężki dylemat. Kamil. Kamil, dobra. Budziński. Ten, co miał te rozgrywanie. Damy go na rozgrywanie i do przodu. A pana Zmudzińskiego damy w atak. Dobra. Teraz tak, kto tu jeszcze był pewny? Eee, Alejandro.
Zlatymyr, Lechentro, Zlatymyr. Eee, pan Alejandro Kaś, tyś jest. Zaś jestem ślepy. O, Alejandro. Alejandro, coś ty tam miał. Do środkowania. A, Alejandro musi poćwiczyć. A. Właśnie, bo my tu głównie stawiamy na, na dośrodkowania. Ten Sapar też miał to ćwiczyć. Sapar, no. Musi też dojść do tego. Sapar i Pankiw. Albo jakoś ci tam. Dośrodkowania już masz. Co masz za rozgrywania? Możesz mieć piątkę. No to taki sobie ten zawodnik. Dobra, niech se tam pogra. Co tu mamy? A w obronie kto tam był pewny? W obronie tylko chyba jeden. Piaszczyk. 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 A czemu w tej obronie? Ma defensywa cztery. Dośrodkowania cztery, nie wiadomo, tu damy go na bok. Niech ćwiczy te dośrodkowania też. Eee, zobaczmy sobie zawodników. Zobaczmy sobie zawodników. Bramkarza nie mieliśmy ani jednego, ale będziemy wiedzieć, kto już był bramkarzem. Bo prawie nikt. Kogo mamy wrzucić na tego bramkarza? Aha, ty grałeś, ty grałeś. Ty nie grałeś jako bramkarz, ale grasz normalnie. Piszczyk. Ciebie wrzucimy na bramkarza. Chyba że już grasz. Nie gra. Kurczaki. To mamy problem. Może ciebie. Wernicki nie był jako bramkarz. Niech mi znajdzie scout jakiegoś bramkarza, bo z tym to jest kicha jak nie wiem. Wernicki, pokaż na co cię stać. Dobra, co tu jeszcze z defensywy coś ma? Dwójka. Stoper. Kiepsko grał. Napastnik. Dobra, sprawdźcie jako stoper. Podania. Zobacz go jako boczny.
Defensywa trzy to nie. Tu środkowania, ale może być więcej. Kurczę, nie mamy ciebie. Mm, idź na skrzydła. Stoper kiepsko. Dobra, to miał mieć trójkę. No i tak to zostawimy, no nie ma opcji. Na razie kiepsko to wygląda. Kiepścizna. Kiepścizna. Ale co zrobić? Co zrobić, jak nie mamy ludzi? Jak nie mamy dobrych ludzi do gry. Dobra, ustawmy ten nędzny skład. I tyle.
Właśnie sprawdźmy jeszcze finanse klubów. F C Cruciata niestety się spłukała, ma tylko trzy miliony, ale jeszcze ma rezerwy dwadzieścia siedem. Tylko że musimy spróbować paru zawodników posprzedawać, tylko jest problem, bo można ich sprzedać, wystawić raz w tygodniu, jak raz zagrają jeden mecz. To akurat kiepsko, jak widzicie, pensję pół miliona złotych za pensję, to jest masakrycznie obciążenie dla tego klubu. Mam nadzieję, że to się źle nie skończy. A w Juventusie jesteśmy prawie milion, mamy osiemset tysięcy. Teraz jesteśmy na minusie, ale nie było wpływu z biletów. Z tamtego tygodnia było lepiej. Było trzysta tysięcy zysku. A zobaczmy fanów. W Juventusie po ostatniej remisie fani są w siódmym niebie, są zadowoleni. Fajnie przybywa. Jak widzimy, od czterystu wystartowaliśmy, mamy już prawie pięćset fanów. pięćset osiemdziesiąt cztery, super się klub rozwija. A w Juventusie tu widzimy, był spadek z ligi. Mieliśmy już tysiąc pięćset, ale spadło na tysiąc czterysta. Ale od paru, bo od jakiegoś czasu już nam fani przybywają. Są, szaleją z radości, świetnie, bo ostatnio już mamy trzy wygrane z rzędu. Tylko niestety jak sprzedajemy zawodników, mamy słabe ten, e, nastrój fanów. Walczymy o tytuł. O tytuł może nie, ale może znowu wrócimy do wyższej ligi. Tylko z czym jest problem, już wam mówię. Tu jest problem, morale drużyny, zirytowani. Tu i tak jeszcze, bo był wściekły. Pewność siebie mocna, a jak w Płoniowicach morale o, opanowani, przyzwoita. No to może się poprawiło, ale jak sprzedajemy zawodników, to się to kiepsko, kiepsko się to waha. I to by było na razie na tyle. Do usłyszenia.